To jest punkt wyjścia, który sprawia, że możemy wystąpić do naszego organu prowadzącego o przyznanie środków, które są niezbędne na stworzenie planu funkcjonalno-użytkowego, koncepcji oraz też zatrudnienie osób, które będą pracować nad zagospodarowaniem kilku tysięcy metrów kwadratowych, bo w przyczółku, który już istnieje, jest około 3000 metrów powierzchni, a w portalu zachodnim, który powstanie, jak ruszą prace budowlane, pojawią się kolejne setki metrów kwadratowych. I teraz bez tego porozumienia jako formalnego początku współpracy, no nie byłoby możliwe występowanie do organu prowadzącego o pieniądze. Mówimy tutaj o wstępnych kilku milionach złotych nad pracami projektowymi. No i też padło podczas konferencji to, że w grę wchodzi gromadzenie nowych obiektów związanych z misją oddziału w Tczewie. Część z nich będzie trzeba po prostu kupić, a środków na te nowe zakupy w dotychczasowym budżecie nie ma. Tak więc używając skrótu urzędowego, to dzisiejsze porozumienie z formalnego punktu widzenia jest też początkiem sprawy dla nas jako muzeum, bo po podpisaniu na podstawie tego dokumentu będziemy zwracać się do naszego ministerstwa z prośbą o przydzielenie środków. Tak jak już deklarowałem w przeszłości, nie mam wątpliwości, że dysponujemy i kadrami we własnych zasobach, ale też i kadrami na rynku, które będzie można pozyskać, aby przygotować tę ekspozycję na jak najlepszym poziomie, taka, aby ona była atrakcyjna dla turystów. I to jest istotne, bo muzeum w Tczewie będzie dla miasta nowym miejscem, które będzie można oglądać, ale również istotne jest to, że w ten sposób ulegnie wzbogaceniu oferta muzealna w dolnym biegu Wisły i ci wszyscy, którzy czy to z kierunku warszawskiego, czy z Polski Zachodniej zmierzają autostradą A1 do Trójmiasta, wiedząc, że jest interesujące miejsce w Tczewie, bez większego kłopotu będą mogli na chwilę się zatrzymać i zapoznać z tym, co nowego Tczew będzie miał do zaoferowania, do pokazania.
Ważny dzień nie tylko dla Dla mnie osobiście, ale dla mieszkańców Tczewa, ale myślę również, że dla Polski, tak? No bo to jest projekt, który będzie miał ogólnopolskie znaczenie, a nawet wymiar europejski czy światowy, bo muzeum będzie też pokazywało most na tle innych mostów w konfliktach zbrojnych, rolę mostów właśnie w konfliktach zbrojnych w historii. A jak wiemy, to za naszą granicą znowuż są mosty, które są wysadzane, które będą odbudowywane, czyli historia kołem się toczy, jak widać zawsze jest podobne znaczenie, tak? Ktoś most zbudował, odbudował, my go po wielu latach odbudowujemy i cieszę się, że wreszcie jakiś jest, że tak powiem, scenariusz zakończenia tej odbudowy. Z takim, no, uważam, bardzo dobrym elementem filii Muzeum II Wojny Światowej w Tczewie. Porozumienie podpisane, statut muzeum będzie zmieniony, że zostanie powołany oddział w postaci filii w Tczewie. Myślę, że to też dla muzeum jest świetny, dobra wiadomość, otoczenie tego wjazdu do muzeum, na most, prawda? Tam jest ten bulwar, który może być też świetnym miejscem dla różnego rodzaju imprez, które muzeum może organizować. W Gdańsku takich możliwości nie ma, muzeum ma dosyć małą przestrzeń zewnętrzną, więc myślę, że nie będzie problemu, żeby miasto Tczew udostępniało na przykład bulwar na jakieś imprezy, które będą organizowane przez muzeum. To jest dodatkowa atrakcja dla mieszkańców Tczewa, ale nie tylko.
Panie pośle, wojna na Ukrainie spowodowała olbrzymie zawirowania, no, szczególnie w sektorze budowlanym. Rynek stali, trudności z dostępem do pracowników. Ale rozumiem, że jesteśmy już na takim etapie, że no, ta budowa nie stanie w miejscu po raz kolejny.
No, też mam taką nadzieję, tylko już widzimy, że jest ograniczenie. Pierwotnie wydawało się, że ten cały odcinek nadnurtowy się da zrobić. Teraz widać, że pewnie nie, że trzeba będzie ograniczyć tylko do części.
Z powodu cen stali.
No głównie z powodu część stali i w ogóle wzrostu kosztów w budownictwie, bo tam są jeszcze elementy też budowlane, filar trzeba wybudować, tak, no to jest budowa, a reszta to jest stal, no a stal niestety ceny są astronomiczne, więc to jest jakieś tam zagrożenie, ale mam nadzieję, że przy dobrej tu współpracy Muzeum, Ministerstwa Kultury, będę to też tam, na ile będę mógł, pomagał, uda się to zrealizować.
To jest chyba ten moment, w którym można mieć naprawdę dużo optymizmu i nadziei na to, że w końcu do skutku, dobrniemy do brzegu.
No i są zawirowania, szczególnie te związane z dostępem do materiałów budowlanych, z cenami stali, ale chyba jesteśmy już na takim etapie, że wszyscy ręce na pokład, cytując pana starosty, i idziemy do przodu jednak mimo wszystko.
Tak, oczywiście. Mówię, no projekt na pewno W tym roku bez problemu zostanie poprawiony. Właściwie on już jest udoskonalony, zgody od pana wojewódzkiego konserwatora. Natomiast też pieniądze nie są takie małe, jest to szansa na kontynuację tych środków w przeciągu 3-4 lat, czyli na pewno jakaś poważna firma zdecyduje się na budowę i to pewnie z korzyścią i dla nich, a przede wszystkim dla powiatu. Dla dwóch powiatów, bo i malborski powiat też z tego skorzysta.
Ten most powinien być przekazany przyszłym pokoleniom.